1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Siemano, siemano, kolejny odcinek, tym razem Gryfice. Gryfice, no co, dzisiaj słuchajcie, taka akcja. Taka akcja. Gaz, gaz. Młody tam zasuwa, gaz, gaz zrobiony. Tak jak mówiłem, była bardzo pierdoła, taka dosyć słaba. No później wam opowiem, ogólnie zrobię o tym odcinek. Jakie są defekty, a tu przyjechał, kurde, mi. Jest i on, człowiek. Człowiek od zadań specjalnych. Dzisiaj nas czeka tutaj przebudowywanie, będziemy belki przesuwać. Dobra, zaprzęgaj konia i jedziemy. Powiem ci tak, nagrałem jak młody ten, musiał kilka razy popchać. Także zaraz będziemy przesuwać tym oto koniem. Nie tym koniem, tylko tym z tyłu. <laughs> Przesuwać belki tutaj na Super Enduro i dzisiaj będziemy męczyć belki z młodym, bo młody tutaj mówi, że jest zasty, no to trzeba go sprawdzić. No i czekamy na tych ludzi, no nikogo nie ma, nikogo nie ma, wszyscy śpią, słuchajcie. Niedziela handlowa, wszyscy pewnie w Tesco siedzą. Na zakupach, na zakupach.
Nie klikaj, bo mam bieg.
Co nie klikaj, co nie klikaj, tata umie odpalać, a nie.
Dobra.
Numer cię zawierzy dzisiaj ten. Jeździsz bez zatrzymania, bez picia, w ogóle bus odjeżdża i nie ma busa serwisowego, dzisiaj nie ma. Dobra, pokaż co potrafisz, dawaj na hopkę, wjeżdżaj, tutaj nagramy. Nagramy, nagramy, zobaczymy jak tu jedzie, a my przestawimy belki. No, poleciał, poleciał. Jedzie. Uuu, o panie, z whipem poszedł.
To było fajne.
Kręcił, bo kamera jest, dlatego, bo kamera, dzisiaj jest kamera i od razu odkręca. Także dzisiaj Krzysiu będzie kręcił, więc nie tracę baterii, tylko jedziemy z tematem.
Czyżby zmiana moto?
Co? O tym też o to wiem. Oli kurwa, a to?
Paweł, w piszczel. Proszę, będzie dobre ujęcie.
O kurwa! Jak w TVP. Młotek ten. Patrz jaka siła!
Pompa!
Dobra, do domu.
Trening zrobiony.
Spasz?
Zdradza klub! A jakby ci poszedł na koło. I on przejdzie.
Wyżej. Dawaj, dawaj, jeszcze raz.
Tata!
Pięknie!
Bo polskie mają, nie od
No, ale to ten, nie masz tu siekiery? Albo dawaj dalej zawracaj, to nie, to już było.
To dalej sobie zawracać.
No jesteśmy po pierwszej sesji treningowej na motocrossie. Była wycinka z motoczłowiekiem tutaj, Oliwier Gątkiewicz, taki jest jeden z lepszych, powiem wam, riderów, kurde. Kozak, o tam stoi, to on. Ten, co mnie wypchnął w ogóle na drzewo, nie? Ja nie wiem, nie daruję. Szkoda, że GoPro nie miałem, bo była dobra akcja, jak drzewo ładowałem. Ale ty naprawdę, no ostatnim hamulcem, no. A tam i dachowanie by było. 229 kontra 100, 2,5 kontra setka. Zobaczymy, kto będzie lepszy. Dawać, chłopaki, idziemy na start.
Ja muszę przeczyścić gory.
Dobra, to szybko, szybko, bo nie ma czasu. Bo tutaj szeryf mówi, że zamyka zaraz interes.
Paweł.
<laughs> To się wytnie. Zapłaciłeś za klubowe? Zapłaciłeś? No, taśmy zebrałeś? Nie, to do domu.
A wy co?
Kurwa, cały dzień wczoraj.
Myślisz, że za darmo tu przyjechałeś?
No.
No.
Nie, Paweł.
Elektryk.
No. Ta oto brzoza, patrz, zobacz, pa. Ślad.
Nie chciał ściąć jak tupolew.
Zobacz. <laughs> Zobacz na to, patrz.
<laughs>
Patrz.
A co, on ci pod łokieć wszedł?
Pa. To.
To trzeba było już na szagę lecieć.
No wiem, ale nie wiedziałem, co tu jest. I tu się zatrzymałem i wyjechałem dopiero. Także takie było lądowanie, no. Gątkiewicz, no.
Ale, Boże, Paweł, ja ciebie barkiem tak wypchnąłem.
Bartek.
No wiem, no znaczy pchnąłeś mnie, bo ja się odbiłem w drugą stronę, żeby się nie wypieprzyć, to pojechałem prosto, nie?
Czyli co, pod łokieć wszedłeś?
Logiczne, nie?
No ale ty, ja nie jestem w goglach.
Dobra, jedzie. Numer 100, prezentacja zawodnika.
Ale nie, jak się rozgrzeje, a gogle są zimne, to po prostu, znaczy moje okulary mi parują.
Najazd.
A nie masz tego antyparowania?
Weź se pastą do zębów.
Filmania.
O, poszedł gąbka. Mały gąbka poszedł jak dzik. Wyrwał, jakby mu normalnie, jakby mu motoru nie dawali przez miesiąc. Idziemy na go. Jest pierwszy. Ale poleciał. Co, on szóstkę wrzucił?
Teraz zamieniamy stanowiska prawe, lewe, nie?
Jezu. Ale żeś wyrwał, ty. Urwałeś. Ej, dobra.
Ale urwał.
Teraz zmieniamy. Kurde, nie nagrałem. Jak zwykle wziąłem kamerę w drugą stronę. Tu ładnie już wyszedł.